Ten nawilżająco-odżywczy krem do twarzy to taka bomba odżywcza, silnie tonizuje i nawilża naszą skórę, zapewniając jej uczucie komfortu. Oczywiście przeciwdziała tworzeniu się zmarszczek, odżywia, stymuluje w sposób naturalny komórki do regeneracji. Zostawia naszą skórę gładką, jedwabistą, naprawdę aksamitną. Jeżeli szukasz rozwiązania dla Twojej skóry w postaci intensywnego nawilżenia, poprawienia jędrności i elastyczności skóry, zmniejszenia widoczności zmarszczek, zmniejszenia widoczności przebarwień czy zaczerwienień, jak również przyspieszenia regeneracji skóry w przypadku blizn oraz wzmocnienia naczyń krwionośnych, co jest szczególnie ważne przy początkach pojawiającego się trądziku różowatego, to mam dla Ciebie rozwiązania. Tym rozwiązaniem jest linia Sheep Placenta, która bazuje na ekstrakcie z wyciągiem łożyska owcy. Linia ta bazuje na ekstrakcie z łożyska owcy. Ekstrakt ten zmusza nasze komórki do przypomnienia sobie o młodości na ich biologicznym poziomie. Wyjątkowość tej linii polega na tym, że ekstraktu z łożyska owcy nie da się pozyskać syntetycznie. Musi on być w stanie biologicznie aktywnym. W serii z placentą mamy 5 rodzajów kremów, tonik oraz peeling.